czterdzieści klas pierwszych, z czego szesnaście w liceach ogólnokształcących, tyle samo w technikach, osiem oddziałów w szkołach branżowych pierwszego stopnia, trzy w liceach ogólnokształcących dla dorosłych i jeden w szkole policealnej. Oferta edukacyjna na nadchodzący rok szkolny w szkołach ponadpodstawowych na terenie powiatu radomszczańskiego przedstawia się niezwykle ciekawie. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy cztery szkoły, które walczą o względy ósmoklasistów. Zaczynamy od popularnego Drzewniaka, który ma najbogatszą ofertę szkół branżowych pierwszego stopnia w powiecie. Zainteresowani znajdą kilkadziesiąt zawodów, które pozwolą im łatwo odnaleźć się na rynku pracy. Dodatkowo cztery kierunki techniczne i liceum ogólnokształcące.
Technik logistyk, mało tego, z innowacją wojskową, gdzie prowadzone są bardzo ciekawe zajęcia na terenie jednostki wojskowej w Tomaszowie. Technik usług fryzjerskich i tutaj też jest realizowana innowacja, wizaż i kreowanie wizerunku, gdzie przyjeżdżają do szkoły wizażyści renomowanych firm.
Ósmoklasistów w swoje mury zaprasza także drugie liceum ogólnokształcące w Radomsku. Placówka uhonorowana mianem Złotej Szkoły dwa tysiące dwudziestego w rankingu Perspektyw. Nie bez przyczyny, bowiem co roku uzyskuje z większości przedmiotów maturalnych lepsze wyniki od średnich w powiecie radomszczańskim, a w roku minionym aż czterdzieści cztery prace maturalne napisane przez uczniów drugiego liceum ocenione zostały na sto procent. Szkoła oferuje naukę na pięciu profilach ogólnokształcących. Z kolei w popularnym mechaniku, w liceum, technikum i szkole branżowej uzyskać można kwalifikacje cenione na rynku pracy.
Oferujemy klasę mundurową, jak również klasę rehabilitacyjno-zdrowotną. W technikum mechaniczno-budowlanym pragniemy otworzyć cztery kierunki, to jest technik mechanik, technik pojazdów samochodowych, technik budownictwa oraz technik geodety. Mamy również ofertę dla uczniów, którzy pragnęliby rozpocząć naukę w branżowej szkole pierwszego stopnia w zawodach elektromechanik samochodowy, mechanik samochodowy, operator obrabiarek skrawających, jak również mechanik, monter maszyn i urządzeń przemysłowych.
Cztery profile licealne po jednym kierunku w szkole technicznej i branżowej ma w swojej ofercie edukacyjnej Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Przedborzu. Oferta bogata, więc i wybierać jest w czym.
Profil humanistyczno-językowy, profil biologiczno-chemiczny, matematyczno-językowy i klasa rehabilitacyjno-sportowa.
Szkoła oferuje także naukę w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych i szkole policealnej.